W SalesWizardzie jest to zrobione w taki sposób, że przygotowujesz własne produkty lub usługi w systemie, masz już je jak w sklepie internetowym dodane i po prostu wybierasz, podobnie jak w koszyku internetowym, w koszyku sklepu internetowego, załączasz do oferty i prezentujesz w formacie strony www oferty. No i teraz nie ma nic lepszego, jak to, że ja wysyłam ofertę wystandaryzowaną do klienta i robię to w 5 minut, czyli oszczędzam czas. Dwa, wiem, że klient to otworzył. Jeżeli otworzył, mam automatyzację, twój klient właśnie otworzył ofertę i dostaję na ten temat SMS-a, maila, powiadomienie, więc mogę z nim podjąć kontakt właśnie w tym momencie, a nie za 3 godziny i zastanawiać się jeszcze, czy on w ogóle to otworzył. Kolejna rzecz, jeżeli on nie otworzył oferty w 3 dni, to ja również mogę sobie wprowadzić automatyzację wyzwoloną tym, że oferta nigdy nie była otwarta w okresie 1, 2, 3, 10 dni. Wskaźnik jest do wyboru i znowu mogę powielić to follow-upem zautomatyzowanym.